Siostry i bracia w Chrystusie, święta siostra Faustyna trzy dni po swoich ślubach wieczystych, które złożyła w zakonie, zapisuje w swoim dzienniczku wizję spotkania z Jezusem, który staje przed nią cały poraniony. Jedna wielka rana. Jezus w tej wizji mówi do świętej Faustyny: popatrz, kogoś zaślubiła. To tak jakby chciał powiedzieć: widzisz, ja, pan młody, ty go zaślubiłaś, a on jest cały poraniony. Widzisz, jaka partia ci się zdarzyła. A święta Faustyna mówi: ja jestem szczęśliwa, że widzę ciebie takiego. Bo gdybym zobaczyła cię w całym majestacie, to bym się przeraziła. A twoje rany przyciągają mnie do twojego serca, do twojej miłości. I w Ewangelii, moi drodzy, spotykamy Pana Jezusa zmartwychwstałego, który jest też poraniony, który przychodzi pomimo drzwi zamkniętych i pokazuje apostołom swoje ręce poranione po gwoździach i bok przebity. To pierwszy raz. Później Tomasz, który chciał uwiarygodnić, że na pewno Jezus zmartwychwstał, mówi: jeżeli nie włożę mojego palca w miejsce gwoździ, jeśli nie włożę ręki do jego boku, nie uwierzę. Znowu rany, rany Jezusa. I w końcu Jezus przychodzi pomimo drzwi zamkniętych i mówi do Tomasza: no włóż palec w miejsce gwoździ, włóż rękę do boku mego. I moi drodzy, Te rany, które Pan Jezus pokazuje w dzisiejszej Ewangelii, są nie tylko dowodem na to, że zmartwychwstał, że został umęczony na krzyżu, umarł poprzez przybicie do krzyża jego rąk i nóg i przebicie jego boku. Później taki został złożony do grobu i później zmartwychwstał. No i żeby uwiarygodnić, że On naprawdę zmartwychwstał, że On nie jest jakimś oszukańcem, to On objawiał się z tymi ranami. Ale to jest nie tylko dowód Jego zmartwychwstania. Przede wszystkim rany Pana Jezusa zmartwychwstałego, rany chwalebne Jezusa, one objawiają nam ofiarę Jezusa. One objawiają nam miłość Jezusa. One objawiają nam dzisiaj w Święto Miłosierdzia, musimy to zaznaczyć, miłosierdzie, że właśnie Jezus umarły i zmartwychwstały przebacza nam grzechy i przekazuje tę władzę apostołów. Komu grzechy odpuścicie, są odpuszczone. Komu zatrzymacie, są zatrzymane. Rany nosi ten, kto kocha. Jezus. I właśnie takiemu poranionemu Jezusowi warto zawierzyć. Takiemu poranionemu Jezusowi warto zaufać. Takiemu poranionemu Jezusowi z miłości warto powierzyć swoje życie, warto za Nim pójść. I tak zrobił święty Tomasz, który mówi dzisiaj: Pan mój i Bóg mój. Wyznał wiarę i poszedł za Chrystusem aż, jak tradycja mówi, do Indii, gdzie zginął śmiercią męczeńską. Bo takiemu Jezusowi poranionemu warto oddać wszystko, bo On tak ukochał, tak się za mnie ofiarował, tak mi bardzo przebacza, jest miłosierny. Takiemu poranionemu Jezusowi oddała swoje życie święta Faustyna, której Jezus kazał, żeby wymalowała obraz i ona ten podpis pod tym obrazem uczyniła swoim: Jezu, ufam Tobie. Cokolwiek będzie, Jezu, ufam Tobie. I tak żyła do końca. Moi drodzy, jeszcze jedna taka refleksja. Przypomniało mi się jeszcze coś o ranach. Wielki Piątek czytaliśmy właśnie o cierpiącym słudze Jahwe, który był zapowiedziany przez proroka Izajasza. I tam były takie słowa, które są jak gdyby podsumowaniem tego, co mówię. W Jego ranach jest nasze zdrowie.
My nosimy mnóstwo ran na sobie. Nie tylko Jezus, my też. My nosimy rany fizyczne, różne pewno. Bardzo mocne rany psychiczne, emocjonalne, jakieś przeżycia, które są aż do jakiegoś poziomu traumy, że nie idzie sobie z tym poradzić. My nosimy na sobie rany moralne, my nosimy rany duchowe, ale taką szczególną raną, która jest chyba najgorsza z tych wszystkich ran, to jest rana moralna, czyli grzech. Bo jak grzech nie zostanie zabliźniony, jak grzech, ta rana nie zostanie zagojona, no to wszystko przepada. Rany fizyczne się zagoją. Rany psychiczne może się nie zagoją, ale nie są tak tragiczne w skutkach, jak rana grzechowa. Dlatego też tylko w ranach Jezusa jest nasze zdrowie, czyli jest uzdrowienie, jest zagojenie, jest zabliźnienie tej przepaści, która istniała między nami a Bogiem. I dlatego też trzeba się spytać dzisiaj, gdzie my możemy spotkać Pana Jezusa zmartwychwstałego z Jego chwalebnymi ranami, które nas uzdrawiają, a które szczególnie nas uzdrawiają z najgorszej rany, jaką nosimy w swoim życiu, z rany grzechu. Dokonuje się to w dwóch sakramentach. Kościół wymienia siedem sakramentów, które ustanowił Jezus, a dwa nazwał sakramentami uzdrowienia. To jest sakrament namaszczenia chorych i sakrament pokuty i pojednania i z tym sakramentem związany dar odpustu zupełnego. I zobaczmy teraz namaszczenie chorych. Jakie to są rany człowiek, który jest chory, który jest kuszony do tego, żeby odrzucić Boga, Jego miłość, zbuntować się, nie wyspowiadać się, nie przyjąć pomocy, żeby po chrześcijańsku przyjąć to cierpienie. A Jezus chce to uzdrawiać. Dlatego warto w każdej chorobie poważnej, kiedy idę do szpitala, kiedy długo choruję, kiedy powtarza się słabość, przyjąć sakrament namaszczenia chorych, sakrament uzdrowienia. W Jego ranach jest moje zdrowie.
Może nie zdrowie fizyczne, ale na pewno zdrowie moralne i duchowe, a może też zdrowie psychiczne. I drugi sakrament to jest sakrament pokuty i pojednania. On mnie uzdrawia. W ranach Jezusa otrzymuję przebaczenie. To mocą właśnie śmierci, krwi przelanej na krzyżu, my wszyscy w sakramencie pokuty otrzymujemy przebaczenie grzechów. A dzisiaj chciałbym powiedzieć na koniec, właściwie krótko, o tym, że jest jeszcze jeden bardzo ważny dar, z którego tylko dzisiaj możemy skorzystać. W święto miłosierdzia. To jest dar odpustu zupełnego, gdzie wszystkie rany grzechowe zostają zaleczone. Jeśli pójdę do spowiedzi i przyjmę komunię, to wszystko to, co jest skutkiem naszych grzechów, zostaje uzdrowione. Święta Faustyna napisała słowa Pana Jezusa. Pragnę, ażeby pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. W dniu tym otwarte są wnętrzności miłosierdzia mego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżają do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W tym dniu otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Bo w ranach Jezusa jest nasze zdrowie.